Znalazłam motywację, żeby poskładać pranie. Pomysł jest banalnie prosty. Jest tak banalnie prosty, że aż się z Wami podzielę.
Mówiłem, że to się nie uda.
Pomysł jest tak banalnie, genialnie prosty, że aż żałuję, że nie wpadłam na niego wcześniej. Wynajduję sobie różne umilacze czasu. Jak muszę wykonywać jakąś czynność nudną, rutynową, powtarzalną. Na przykład bardzo często podczas sprzątania rozmawiam z koleżankami przez telefon na słuchawkach, żeby mieć wolne ręce. Albo oglądam sobie, yy, znaczy oglądać to może nie, bo to zazwyczaj nie mam jak patrzeć, ale bardziej słucham na przykład jakichś różnych ciekawych kanałów na YouTubie. Na przykład mój kanał też możecie sobie spokojnie włączać podczas, nie wiem, podczas prasowania, składania prania i możecie słuchać, niekoniecznie musicie patrzeć. Ja wiem, że wspaniale jest patrzeć na moją cudowną, piękną twarz, ale niekoniecznie musicie na moją twarz patrzeć, wystarczy, że będziecie słuchać. No więc ja też, jak wykonuję różne takie nudne czynności domowe, to sobie czegoś słucham. Albo są to jakieś ciekawe kanały na YouTubie, albo radio, jakieś wiadomości, albo muzykę i sobie śpiewam, tańczę, tak wiecie, żeby było trochę weselej i radośniej podczas mycia podłogi na przykład. Ale dzisiejszy sposób na motywację do składania prania jest po prostu genialny. Znalazłam otwartą kilka dni temu paczkę paluszków. No i tak sobie pomyślałam, co się tak będą marnować te paluszki? A zjem je sobie i składając pranie będę sobie chrupała. A właściwie będę jadła paluszki, a w międzyczasie poskładam pranie. Jeżeli macie w domu jakąś otwartą paczkę czegoś słodkiego, nie wiem, to mogą być chipsy, jakieś ciasteczka, rodzynki w czekoladzie, to wiecie co, no niech to się nie marnuje. Ja wiem, że zapasy, kwarantanna i tak dalej, nie? Ale jak to już jest otwarte, no to, to niech to się już nie marnuje. Bo widzicie, hmm? Hmm? Tu się chrupie, jest fajnie, a tu się składa. Wiem, żebyście sama na to nie wpadły. Od tego macie mnie. Teraz będzie tak dosyć na poważnie, ponieważ do nakręcenia tych paru słów, paru rzeczy, które mam Wam teraz do powiedzenia, Nakłoniła mnie w pewien sposób moja sześcioletnia córka. Parę dni temu Olga tak mimochodem przy kolacji powiedziała, że mamusiu, a prawda, że pisarzy, poetów, mężczyzn jest więcej niż kobiet? No i tutaj oczywiście moje bardzo feministyczne serce zabiło, że jak to, że, że dlaczego moja sześcioletnia córka mówi takie rzeczy, gdzie popełniłam błąd w wychowywaniu jej. Boże, co oni w ogóle mają na tych półkach u siebie w pokoju? Więc zaraz oczywiście zrobiłam taki przegląd książek, które mają na półkach, przegląd y, książek, które słuchają w formie audiobooków. I moje zdziwienie tym pytaniem było jeszcze większe. Jeśli chodzi o literaturę dziecięcą, dosyć porównywalnie jest jakby książek y, z bohaterkami, właśnie dziewczynkami, jak i takich książek dla chłopców. I w sumie to, czego moje dzieci najwięcej w ostatnim czasie słuchają, co po prostu pożerają i pochłaniają, to są książki Astrid Lindgren. I tak się zastanawiałam, skąd to pytanie się wzięło, więc zaczęłam ją dopytywać, o co jej dokładnie chodzi. Powiedziała, że chodzi jej po prostu o poetów, no że poetów, pisarzy jest więcej. I tak sobie uzmysłowiłam, że faktycznie wynika to chyba z tego, że najbardziej popularnymi wierszami, wierszykami dla dzieci, zwłaszcza dla tych w wieku przedszkolnym, to są wiersze Brzechwy i Tuwima. Ale oczywiście nie mogłam tego pozostawić jakby bez swojego komentarza, więc wytłumaczyłam mojej córce, no że rzeczywiście w minionych wiekach było niestety tak, że większość pisarzy to byli mężczyźni. Zresztą nie tylko pisarzy, ale że generalnie w przeszłości większość zawodów była wykonywana przez mężczyzn. Że kobiety nie miały takich praw do wykształcenia, do studiowania, do wykonywania właśnie różnych zawodów, jak bycie, nie wiem, pisarką, dziennikarką, lekarką, ewentualnie mogły być nauczycielkami czy tam guwernantkami. I wytłumaczyła mojej córce, no że dlatego na przykład jeśli chodzi o starsze książki, to niestety znajdziemy tam mało kobiecych pisarek, ale że na szczęście współcześnie wygląda to zupełnie inaczej i współcześnie jest bardzo dużo kobiet, które piszą zarówno literaturę dla dorosłych, jak i literaturę dla dzieci. Kolejna motywacja, jaka z tego wypłynęła, to była taka, żeby zakupić książki, a jakże, o których od dawna myślałam, że warto byłoby je mieć na swojej półce, jeżeli chcemy w taki równopłciowy sposób wychowywać nasze dzieci. I stąd właśnie wziął się zakup Damy, dziewczyny, dziewuchy. Ja recenzję tej książki czytałam no, w momencie, kiedy ona pierwszy raz się ukazała na rynku polskim i zawsze sobie tak myślałam, że jak Olga będzie starsza, to warto taką książkę na półce mieć i nie tylko mieć, ale oczywiście też czytać. Ja jestem dużą zwolenniczką tego, żeby właśnie wyciągać z historii historie kobiet, które w dawniejszych czasach, wbrew ówczesnym jakimś konwenansom społecznym, wbrew ówczesnym zwyczajom, właśnie Wychodziły przed szereg, które wbrew po prostu wszystkim, wbrew wszystkiemu chciały zdobywać wykształcenie, robiły rzeczy, które uważano, że nie przystoją kobiecie, czy że kobiety się do tego po prostu nie nadają ze względu na swoje warunki fizyczne, psychologiczne i tak dalej. I wydaje mi się, że to jest taka część naszej kobiecej historii, którą warto znać, warto mieć świadomość, że to, że teraz korzystamy z tych wszystkich dobrodziejstw, że możemy się uczyć, możemy pracować, to właśnie mamy dzięki tym pierwszym kobietom, pionierkom, które sto lat temu, sto pięćdziesiąt, dwieście lat temu jako pierwsze właśnie o to walczyły. I tak samo wydaje mi się, że wychowując dzieci, nie tylko córki, ale synów też, warto jest jakby ich o tym uświadamiać, żeby mieli świadomość tego, że jeżeli później pójdą do szkoły i będą coraz więcej, nie wiem, czytali różnych książek, będą się uczyli i wszędzie będą się pojawiały tylko te męskie nazwiska, e, pisarzy, jakichś odkrywców, naukowców, fizyków i tak dalej, to żeby mieli świadomość tego, że to nie dlatego, że te kobiety były jakieś głupsze, albo że im się nie chciało, tylko że najzwyczajniej w świecie im na to nie pozwalano, bo taką mieliśmy wtedy kulturę, takie mieliśmy wtedy obyczaje, konwenanse. Kolejna książka, którą bardzo chciałam, żeby moje dzieci miały na półce, jedna z wielu, które chciałabym jeszcze zakupić, ale stwierdziłam, że nie ma co szaleć. Opowieści dla dzieci, które chcą być wyjątkowe. Są tutaj historie zarówno wyjątkowych mężczyzn, jak i wyjątkowych kobiet, ale byli to tacy ludzie, którzy zarówno mężczyźni, jak i kobiety robili coś innego niż większość ich rówieśników. Mieli zainteresowania, które właśnie uważano, że nie są odpowiednimi zainteresowaniami dla chłopców, albo że nie są odpowiednimi zainteresowaniami dla dziewczynek. Wydaje mi się, że to jest druga rzecz, którą warto po prostu przemycić, wychowując dzieci, że niekoniecznie musimy się w życiu interesować tym, czym interesuje się większość. To znaczy, jeżeli wszyscy twoi koledzy lubią grać w piłkę, to nie oznacza, że ty też musisz lubić grać w piłkę. Możesz być chłopcem, który chce chodzić na balet. Jeżeli jesteś dziewczynką i wszystkie twoje koleżanki chcą tańczyć, albo chcą być malarkami, albo chcą być mamusiami, a ty nie chcesz, bo na przykład bardziej od tego interesuje cię konstruowanie czegoś z klocków Lego, no to super, to masz, dziewczynko, klocki Lego i buduj, może zostaniesz inżynierem, inżynierką. I na zakończenie chciałam właśnie powiedzieć, że pod tym względem książki Astridlindgren są dla mnie fenomenalne. Ja teraz jako mama, jako osoba dorosła odkrywam je na nowo. Odkrywam na nowo ten przekaz, który tam jest tak, wiecie, tak, tak niteczką, tak, tak głębiej uszyty. Czyli to, że właśnie te postacie zarówno chłopców, jak i dziewczynek, one tam są na równi. One na, oni na równi wszyscy szaleją, wygłupiają się, chodzą po drzewach, wspólnie się bawią, wymyślają wspólne szalone zabawy. Nie ma tam takiego rozgraniczania y, ostrego na tu chłopcy, tu dziewczynki i tego nam nie wolno, bo my jesteśmy chłopcy, a tego nam nie wolno, bo my jesteśmy dziewczynkami.
Pod tym względem uważam, te książki są fenomenalne i w ogóle to, że wydaje mi się, że no, tak jak u mnie w domu, tak jak wspomniałam, słuchają tego i Julek, i Olga i po prostu uwielbiają wszystkie książki jednakowo i wszystkich bohaterów, i wszystkie bohaterki, więc polecam. A oprócz tego w tej paczce zakupiliśmy sobie też kolorowanki dla dorosłych. E, niby zamówiłam to z myślą o dzieciach, ale tak naprawdę od dawna miałam ochotę na kolorowanki dla dorosłych i z przyjemnością będę razem z nimi kolorować, żeby im pomóc, bo to wiecie, tu jest bardzo dużo małych szczegółów, to to takie dzieciątko samo to by kolorowało i kolorowało. Nie no, ale no nie ma nic w tym wstydliwego, bo to jest nawet napisane, że to są an- antystresowe kolorowanki dla dorosłych, więc no, więc mogę, mogę kolorować.